Wigilia, dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, centrum Włocławka. Śniegu nie ma, jest ciepło, plusowa temperatura, jest świetnie. Oho. W Włocławku jest taki zamek zrobiony. Jeszcze Państwu pokażę jakiś lodowy, co tu za nowy motyw. Mhm. Z herbu Włocławka wzięty. Popatrzmy. Jeszcze ludzie robią ostatnie zakupy. Chodzą po mieście, niektórzy już wyluzowani, świątecznie nastrojeni. No. Sporo samochodów, różne rejestracje, to znaczy, że z różnych stron Polski i z zagranicy przyjechali ludzie odwiedzić swoich bliskich. Mhm. Wyjeżdżam z o, Włocławka za chwilę. A na razie jeszcze zobaczymy, jak to wszystko by wyglądało. O. Zobaczmy. E, świąteczne przygotowania odbywały się w tym roku w takim spokojnym rytmie. E, nie było większych kłopotów z zakupami. Właściwie no, wszystko jest drogie, więc jest raczej dostępne, jeśli ma się pieniądze tylko. Mm. Mhm.
Za chwilkę sklepy już, niektóre już są zamykane o dwunastej, niektóre chyba do pierwszej, więc powoli handel zaczyna zamierać. No i ludzie będą się jeszcze przygotowywać już do wieczerzy wigilijnej. Tak. Kończy się adwent. Czekamy na narodziny dzieciątka. Szczególna radość będzie dzisiaj w tych domach, w rodzinach, gdzie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim urodziło się dziecko i przyszedł na świat obywatel Polski, Europy, świata nowy. Tam będzie szczególna radość, ale wszyscy powinniśmy się cieszyć, że Jezus narodzi się w każdym z nas na nowo. Zobaczcie, tu jeszcze dużo, dużo samochodów jest przy galeriach, przy Obli, przy Deichmannie, Rossmannie. I wyjeżdżamy z Włocławka. Zobaczcie, przy cmentarzach też wielu, wielu jeszcze mieszkańców Włocławka odwiedziło groby swoich bliskich, a ja zmierzam w kierunku Kowala. Ktoś biega jeszcze dzisiaj sobie, ktoś jedzie rowerem. Takie przedświąteczne, spokojne życie. Policji trochę, nie tak wiele jak zwykle. Policjanci też się szykują do świąt Bożego Narodzenia. Wjeżdżamy na wiadukt i udamy się w kierunku Kowala. Postaram się zrobić Państwu taki krótki film następny, jak wygląda dzisiaj Wigilię Bożego Narodzenia Kowal.
Wesołych świąt życzę wszystkim Państwu, rodzinnych, spokojnych, wesołych świąt. Niech pokój narodzi się w każdym z nas i niech przyszły rok będzie rokiem pokoju. Niech wygasną te wojny, które są, żebyśmy mogli spokojnie żyć, cieszyć się życiem. Dziękuję.